Teraz.
Już? Mogę?
Już, już możesz. Jedziesz.
6 metra to Jurka, kurwa, skręt.
Jedziesz.
Love machine. Jebany kurwa kiep. Ej, on kurwa zasnął kurwa na stałe. Bereś.
Hello! V.
On... Ej ty. Żyje, dobra, <laughs> okej. Wiesz co mnie najbardziej martwi, kurwa?
No.
Że jak się obudzę rano, będzie kurwa tu.
Ale to wiesz, to było tylko pudełko po pizzy, więc...
Myślisz, kurwa, że przeżyje?
Ale nie, fajnie, że w ogóle nagrywamy tylko publikacje.
Popierdolone filmiki, kurwa.
Ale nie, publikacje dobre nagrywamy.
Okej.
Beresia dom.
Jestem oko, jestem spoko, kurwa.
Hello! V. Nagrywaj.
My love machine go, hello. Foxu, pokaż dupę!
Nie, poczekaj, bo...
Ej, spierdoliłeś kurwa Transformersa, stary.
Ale nie, Transformersy spadają całą noc. Chodź, zrobimy MTV Dreams, nagramy całego chatę.
Właściciel kurwa chaty. Gdzieś tam leży, chuj z nim.
Chodź tutaj, zapraszam tutaj. Ekskluzywny pokój.
Nasza komnata.
Nasza komnata. Czekaj, tak, o, tak trzymaj. Trzymaj, nie, trzymaj, nagrywaj.
I'm sorry guys.
Take this B, take this B. No, tutaj kulturowo kimaliśmy wcześniej.
Ej, w chuj spaliśmy.
No. Dobra, piękne te krowy.
Ja pierdolę, ty, ile krów, kurwa.
Weź nagraj krowy. Ile?
Ej,
Ej, ale patrz, wszędzie są krowy. Dobra, i następny, kolejny pokój.
krowy rules.
Tak.
O, okay guys, I'm coming.
I teraz to.
What the fuck?
Kamień.
Tym Bereś dzisiaj w kniapę wyjebał.
Ale nie, czekaj. Nie, bo tym przedmiotem <laughs> dzisiaj Bereś został obudzony. Czekaj, i to było więc tak, że tam był sobie Bereś, albo tak, i to wyglądało tak.
O, moment, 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 moment. Ułożę koty, kurwa, na Beresia.
Okej.
Powiedzmy, że to jest Bereś, kurwa, on tutaj jest spał.
No i to mniej więcej wyglądało w ten sposób, że to jest właśnie to o i to było tak o. <laughs> Mniej więcej w Beresia uderzyło w ten sposób. Następnie, następne pomieszczenie, do którego idziemy, to jest
Moja stara tańczy, tańczy.
Ej, nie, piękną kuchnię trzeba nagrać.
Kuchnia jest chuj, ty pies, kurwa.
Wspaniała kuchnia, kalisko leży tutaj. No.
Ole, kapsko, kurwa. Klocek, klocek.
No, piękna kuchnia, niesamowita, wspaniała. Następnie sanitary, idziemy do sanitariatu teraz. Sanitariat.
Zaraz, zaraz, bo
Sanitariat, nie ma ogólnie szyby, bo szyba poszła.
szyba poszła się jebać.
Czekaj, wchodzimy do sanitariatu. Teraz.
Ty tu dupę podcierałeś, kurwa?
Też, to tak. A.
Człowieku, kurwa.
<laughs> Ile to są? Czekaj, czekaj.
Ej, to jest...
No, piękny sanitariat. O, jest lustro też. Ej. Czekaj, wanna, jak chuj nie widać wanny. Dobra, to idziemy do Beresia, wracamy do Beresia.
Chuj są wanna. Wracamy.
Trzeba do właściciela tego pięknego hotelu pokazać.
Ale Bereś, kurwa.
Ej, masz na bucie ten. <laughs> Nie wiem, jakiś papier postawiony.
Weź to ode mnie.
Kurwa, no to weź to sobie odpierdol. O, no, idziemy. Gdzie jest właściciel hotelu?
Jest, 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 jest. To jest Maciek.
Właściciel hotelu.
Maciek!
Dobra.
Maciek, wy...